Przy Szkole Podstawowej nr 7 jest plac budowy. Powstaje tu boisko w ramach ministerialnego programu Orlik 2012. Nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie fakt, że prace zaczęły się niespełna tydzień temu, a boisko ma być oddane w połowie października.
Prawie miesiąc czasu od podpisania umowy nic nie działo się na terenie inwestycji, na placu budowy. Zaniepokojeni tym faktem wystosowaliśmy pismo do wykonawcy, w którym wyraziliśmy swoje, tak jak powiedziałem, zaniepokojenie tym, że prace nie ruszyły.
Na wymianie pism się nie skończyło, odbyło się spotkanie, które zaowocowało pojawieniem się robotników na boisku. Wreszcie zaczęto robić prace ziemne, wcześniej wybudowano tylko pomieszczenie na szatnie. Nadzór inwestora nad wykonawcą wynika nie tylko z chęci szybkiego zakończenia budowy i oddania Orlika dla młodzieży. Opóźnienie prac niosłoby za sobą skutki finansowe.
Gdyby ta inwestycja nie została zrealizowana do końca roku, istnieje zagrożenie, że utracimy 660 tysięcy złotych i myślę, że byłaby to duża, duża strata dla naszego miasta.
Owe 660 tysięcy złotych to wkład Ministerstwa Sportu i Turystyki w Ełckiego Orlika przy Siódemce. Cała inwestycja będzie kosztowała 1 018 000 złotych, w tym druga część to wkład z budżetu miasta. W pierwszych pomysłach przymuszenia wykonawcy pojawiły się nawet nieoficjalne głosy skierowania sprawy do prokuratury.
Myślę, że nasze pomysły tak daleko jeszcze nie idą. Sądzę, że uda nam się domówić z wykonawcą i zrealizować tą inwestycję. Natomiast gdyby rzeczywiście opóźnienia występowały i sięgały jakichś dużych, dużych odcinków czasowych, na pewno będziemy myśleli o tym, jakie restrykcje wyciągnąć tutaj od wykonawcy.
Według planów Orlik ma być oddany w drugiej połowie października. Nie wiadomo, czy wykonawcy uda się dotrzymać terminu. Wcześniej czy później, ale powstanie tu boisko ze sztuczną nawierzchnią trawiastą o wymiarach 30 na 60 metrów. Obok niego boisko wielofunkcyjne do gry w siatkówkę, koszykówkę czy piłkę ręczną. Będzie ono wykonane z nawierzchni poliuretanowej. Takie działania cieszą dyrektora siódemki, który będzie zarządzał Orlikiem. Szkoła ma boisko asfaltowe, ma też, a właściwie miała boisko do gry w piłkę nożną o kiepskiej nawierzchni.
Na początku była to trawa, właściwie kępy trawy, gdzie nie dało się już ćwiczyć, mimo że panowie konserwatorzy regularnie przycinali tą trawę. Później żeśmy wyrzucili trawę w ogóle z boiska i zostało takie klepisko, na którym no niestety lekcje nie były zbyt atrakcyjne, ponieważ utrudniało to i grę w piłkę, i samym nauczycielom pracę na lekcjach.
Orlik przy siódemce będzie już drugim w Ełku. Jedno takie boisko funkcjonuje już przy zespole szkół numer 2.